Oficjalne złożenie kwiatów pod pomnikiem Orła Białego. Reprezentanci Polski w meczu koszykówki trzy na trzy. Koncert ku pamięci wszystkich, którzy walczyli o wolną Polskę. Narodowe Święto Niepodległości to dla Polaków jedno z najważniejszych świąt państwowych. W Szczytnie, jak co roku, oficjalnie złożono kwiaty pod pomnikiem Orła Białego. Przy zachowaniu wszelkich obowiązujących obostrzeń uczynili to między innymi burmistrz Szczytna Krzysztof Mańkowski oraz poseł Paweł Papke.
Chcemy upamiętnić to historyczne odzyskanie po stu dwudziestu trzech latach zaborów i okupacji naszego kraju przez kraje ościenne tej upragnionej niepodległości. Pilnujmy ją, walczmy o nią, o to, abyśmy wszyscy w naszym kraju czuli się dobrze.
Kultywujemy to święto, bo jest to bardzo ważne, ważne dla nas wszystkich, dla mieszkańców Szczytna, ale również i dla całej Polski. Możemy żyć w wolnej Polsce, możemy o sobie decydować, możemy żyć tak, jak chcemy.
Szczytno uczciło święto także na sportowo. W sto drugą rocznicę odzyskania niepodległości w hali widowiskowo-sportowej imienia Huberta Wagnera w Szczytnie odbył się turniej koszykówki trzy na trzy.
Jest to całkowicie inna dyscyplina, można bazować na tym, co się miał, kiedyś nauczyło z koszykówki pięć na pięć, ale myślę, że przede wszystkim fajniejsze jest to, że są szyb-, szybkie mecze o większej intensywności.
Pozdrawiam mojego trenera i on we mnie to zaszczepił i do tej pory tak zostało. To też w sumie, ta, tak naprawdę też przez moich rodziców, ale daje mi dużo radości, w wielu momentach mojego życia mi pomogła. Kocham ten sport.
W zawodach wzięło udział trzynaście zespołów z całego kraju. Największą atrakcją była rywalizacja z reprezentantami Polski. Koszykówka trzy na trzy od końca lat osiemdziesiątych zdobywa coraz większą popularność na całym świecie. Od przyszłego roku dyscyplina ta będzie obecna na letnich Igrzyskach Olimpijskich.
Szczytno koszykówką stało zawsze, pięć na pięć kiedyś, szesnaście lat temu wymyśliliśmy sobie turniej nocny koszykówki, od szesnastu lat robimy, grało to kiedyś jako streetball, przeszliśmy później na trzy na trzy. W tym roku wchodzimy już w koszykówkę olimpijską.
Burmistrz Szczytna z okazji Święta Niepodległości przygotował również dla mieszkańców życzenia i zaprosił na koncert w wykonaniu Karoliny Grzywińskiej i Tomasza Banula, zrealizowany w Miejskim Domu Kultury w Szczytnie, który ze względu na epidemię można było obejrzeć online.
Wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.